Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś mam dla Was ciekawe porównanie. Alfa Romeo Stelvio dwa tysiące dwudziesty drugi rok kontra Audi Q pięć dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Obydwa dwa litry turbo, obydwa z gazem. Chcecie zobaczyć, jak to zrobiliśmy? Zapraszam do oglądania. Pójdziemy dzisiaj alfabetycznie. Aha, ale obydwa są na A, ale Alfa jest pierwsza, bo ma L, a nie U. Stelvio dwa tysiące dwudziesty drugi rok, dwa litry turbo, dwieście osiemdziesiąt koni. W dwa lata zrobiło już sto tysięcy kilometrów, z tego piętnaście na gazie, bo zrobiliśmy go trzy miesiące temu i klient naprawdę dużo pracuje, dużo jeździ i potrzebna jest mu bardzo instalacja gazowa. Tak więc założyliśmy mu instalację gazową, żeby oszczędzał. Trochę rodziło się to w bólach, bo klient czekał na tą instalację półtorej roku, bo Prins nie był w stanie nam dostarczyć tej instalacji wcześniej, bo czekał na jakieś komponenty. Ale że klient był cierpliwy, w tym czasie przejechał czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy kilometrów na benzynie, trochę stracił, no ale już w tej chwili oszczędza i jest szczęśliwy. Przyjechał na przegląd po piętnastu tysiącach kilometrów i akurat mamy możliwość porównania go z Audi Q pięć, które właśnie przerobiliśmy na gaz i jeszcze testujemy, ale już jesteśmy po teście spalania pierwszym, podczas którego auto spaliło bardzo mało benzyny, tak więc musimy go jeszcze raz przeregulować i przetestować. Wracamy do Alfy. dwa litry turbo, dwieście osiemdziesiąt koni, czterysta niutonometrów. Przyspiesza naprawdę piekielnie fajnie, pięć siedem do setki w porównaniu do Audi, które ma sto dziewięćdziesiąt pięć kilowatów, czyli dwieście sześćdziesiąt pięć koni i to przyspieszenie jest minimalnie gorsze, bo jest jakieś, e, sześć przecinek jeden sekundy. Przy czym auta mają prawie taką samą długość, cztery, ponad cztery sześćdziesiąt. Idealny rozstaw, identyczny rozstaw osi, dwa osiemset osiemnaście i Alfa, i Audi. Prowadzą się bardzo fajnie, bardzo porównywalnie, przyspieszają troszeczkę lepiej Alfa, ale Audi niczego nie brakuje. Powiem szczerze, nie obraziłbym się, gdybym miał takim Audi jeździć, natomiast nie widzę zastosowania takiego Audi dla mnie do życia codziennego. Ja preferuję albo małe coupé, albo dużego vana, co będzie dla mnie, e, najlepsze. Wróćmy tutaj. Instalacja gazowa Prins V S I D I trzy, dzięki której samochód teoretycznie miał spalać bardzo mało benzyny, czyli pięć do siedmiu procent. W rzeczywistości wyszło trochę więcej, bo wyszło średnio około jeden przecinek trzy litra, ale może to jest spowodowane, spowodowane tym, że klient tak dużo jeździ, to żeby tak dużo jeździć, musi szybko jeździć, a jak jeździ szybko, to i wzrasta spalanie, zarówno gazu, jak i benzyny, bo inne Alfy Stelvio, które robiliśmy na instalacjach gazowych K M E, potrafiły schodzić do dziesięciu litrów gazu. Tutaj klient pali minimum dwanaście, trzynaście, a nawet czternaście gazu czasami, plus jeden z haczykiem, e, benzyny. Benzyna oczywiście, jak wiecie, jest konieczna do tego, żeby przepłukiwać wtryskiwacze benzynowe, które znajdują się bezpośrednio w komorze spalania i gdybyśmy ich nie przepłukiwali, to byśmy je spalili. Audi również ma hydrauliczne luzy zaworowe, tak jak Alfa, i ma instalację gazową K M E Nevo Sky Direct, e, dzięki której Spala zero przecinek dwa litra benzyny na sto kilometrów. Tak, tyle wyszło nam podczas pierwszego testu. Przesadziliśmy z wycięciem szpilki i nie spaliło nam prawie w ogóle benzyny, dlatego teraz go przeregulowaliśmy. Dzisiaj zrobimy jeszcze jeden test i tutaj na dole Wam napiszę, ile spaliło podczas tego testu. A gazu spaliło dziesięć litrów, także całkiem, całkiem nieźle poszła nam regulacja, oprócz tego, że benzyny prawie w ogóle nie paliło. To jak zwiększymy mu poziom benzyny, spalania benzyny, to na pewno spadnie mu jeszcze gaz o jeden litr, tak więc będzie powiedzmy dziewięć plus jeden, co będzie całkiem dobrym wynikiem, trudnym do osiągnięcia w Alfie. Ale tu, jak już zacząłem mówić, instalacja gazowa K M Nevo Sky Direct, którą całą widzicie, bo jeszcze nie jest założona pokrywa silnika, jako że, tak jak mówiłem, testy trwają. Tu mamy wtryskiwacze Hołka, tu mamy filtr fazy lotnej, tu mamy filtr fazy ciekłej, tutaj reduktor, a tutaj sterownik, czyli mózg całego przedsięwzięcia K M Nevo Sky drugiej generacji. Tyle jeżeli chodzi o to, co widzicie, a jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje instalacja gazowa K M E do Audi, albo do Alfy, albo Prince, to możecie wejść na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie tutaj w opisie, a tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do Q pięć albo do Alfy. To są prawie nowe samochody, ten ma sto tysięcy przejechany, ten ma dwadzieścia kilka, ale jeszcze niedawno ten miał prawie tyle samo co to Audi i mógł już dawno zaoszczędzić sporą sumę i dawno by się instalacja gazowa zwróciła, ale wybór klienta był inny. My klientów na siłę nie będziemy zmuszać do podejmowania innych decyzji, bo to są ich decyzje i my je szanujemy. Tyle jeżeli chodzi o to, co pod maską. Zapraszam Was teraz do środka, bo i w jednym, i w drugim samochodzie jest bardzo fajnie. Tym razem zaczniemy od Audi. Tak z profilu prezentuje się nasza nowa Q pięć i powiem szczerze, że po faceliftingu troszeczkę chyba tu coś pozmieniali, bo, bo jest tak bardzo przyjemnie, albo to drewno robi taki e, miły nastrój, albo coś innego. Ten monitor, którego nienawidzę, jak wiecie z moich innych filmów, nienawidzę takich nadstawek, wolę jak to jest wszystko ładnie zabudowane, choćby tak jak jest w Alfie. Ale auto naprawdę dobrze wykonane, miłe drewienko, bardzo fajna gałka zmiany biegów i całkiem wygodne fotele, ale boję się, że latem trochę bym się na nich pocił, bo ten materiał to nie jest najwyższych lotów i tak zwana dermoszpanka, jak na nią czasami lubię mówić, nie jest zbyt przyjemna w dotyku, ale wygodne fotele. Deska rozdzielcza w pełni, ciekło krystaliczna. Odpalamy auto i teoretycznie jedziemy. Audi nam się tak prezentuje, a tak nam się prezentuje przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili jeszcze mrugał. Jak widzieliście, to oznaczało, że jesteśmy na benzynie i czekaliśmy na przełączenie się na gaz, ale już się przełączył na gaz, a kolorowe diody w formie tęczy, w kolorach, w kolorach tęczy pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który jest pełny i gotowy do testu przejechania kolejnych dwustu kilometrów, żeby sprawdzić, ile auto pali. Jak Wam się podoba wnętrze tego Audi? To drewienko naprawdę robi tutaj nastrój i jest całkiem, całkiem przyjemnie. Bardzo fajny panel klimatyzacji. Nawigacja, jak już mówiłem, nie bardzo mi się podoba, a tutaj deska rozdzielcza.
No to teraz zapraszam Was do Alfy, której wnętrze to jest dzieło sztuki. Naprawdę, w porównaniu do Audi to jest dzieło sztuki. Wszystko jest tak pięknie zrobione. Deska rozdzielcza, która nie jest jakby monolitem, nie jest jednym wielkim ekranem ciekłokrystalicznym i tak jest dla mnie przyjemniejsza dla oka. Lubię te standardowe wskaźniki i bardzo ładnie zabudowany panel tutaj tego wyświetlacza prawego, tak jak lubię. Panel komfortu również całkiem fajny. Skrzynia biegów również bardzo dobrze zmienia biegi, bardzo przyjemnie się nią jeździ. A przełącznik benzyna-gaz, jak to mówią czasami, przycisk wstydu, jak to niektórzy mówią, Prince'a, całkiem ładny, z logiem Prince'a podświetlonym na niebiesko. Odpalamy, przez chwileczkę pomruga, mówiąc nam, że jesteśmy na benzynie, a za chwilę przełączy się na gaz, świecąc się cały czas permanentnie logiem Prince'a. A jedna dioda niebieska po lewej stronie z górnego wskaźnika pokazuje nam, ile gazu mamy w zbiorniku. Jest go jedna piąta. Resztę, to co tutaj widzicie, to naprawdę dzieło sztuki, jak już mówiłem. Fotel z bardzo fajnego materiału, przyjemnego w dotyku i bardzo fajne boczki trzymające w zakrętach zarówno siedzisko, jak i plecy. Naprawdę rewelacyjnie trzymają w zakrętach. Całe wnętrze samochodu jest naprawdę przepiękne i uwielbiam jeździć tymi samochodami. Tyloma już jeździłem, że zdążyłem je pokochać i chyba sobie takiego nie kupię, bo znowu nie widzę zastosowania dla tego samochodu, chyba że po prostu pobujać się nim gdzieś raz na jakiś czas. Zapraszam Was teraz, porównamy, jakie zamontowałem, zamontowaliśmy zbiorniki do tych samochodów. Alfa Q cztery z napędem na wszystkie koła, ale z przewagą kół tylnych, czyli ona zaczyna od tylnych i najpierw odpycha się tylnymi, a później ewentualnie dołącza sobie przednie, żeby pomóc w jeździe. Subwoofer zamontowany z lewej strony, a zbiornik o pojemności pięćdziesięciu litrów brutto zmieściliśmy w miejscu, gdzie kiedyś było, miało być koło zapasowe i był akumulator. Akumulator przenieśliśmy w to miejsce i zobaczcie, jak pięknie to wszystko jest wykończone, dorobione. Naprawdę wszystko w najwyższej klasie, a my tam pod spodem jeszcze schowaliśmy sobie akumulator. Prawda, że wyszło to jak w oryginale, można powiedzieć, że nawet jest jak w oryginale. pięćdziesiąt litrów brutto daje nam jakieś czterdzieści litrów gazu netto do zatankowania. Na ile nam to wystarczy? Myślę, że średnio około trzystu kilometrów i to wystarczy, żeby dziennie tyle samochodem jeździć. A po tych trzystu kilometrach stacja tankowania i tankujemy sobie za pośrednictwem wlewu, pełnego wlewu. Nie musimy dokręcać żadnych przejściówek. Możemy zatankować po prostu podłączając pistolet do tankowania.
Jak Wam się podoba zbiornik w Alfie, to teraz pójdziemy zobaczyć, jaki zbiornik jest w Audi. Audi Q pięć dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czterdzieści pięć T F S I, takie ma oznaczenie fabrycznie, oczywiście też jest Quattro. I bagażnik chyba porównywalny wielkościowo, bo auto jest porównywalne całe wielkościowo, ale zbiornik minimalnie mniejszy, bo ma czterdzieści cztery litry brutto. Wydaje mi się, że Audi pali trochę mniej, to trochę więcej będzie można na jednym zbiorniku przejechać, bo takiego zbiornika możemy zatankować około trzydziestu sześciu litrów i przy spalaniu około dwunastu litrów średnio, jakby pociskać tak jak Alfą, no to też wyjdzie nam około trzystu kilometrów, ale myślę, że da się też zrobić czterysta kilometrów, a po tych czterystu kilometrach stacja tankowania i lejemy za dwa pięćdziesiąt, a nie za sześć pięćdziesiąt. Wolicie za dwa pięćdziesiąt czy za sześć pięćdziesiąt? Jeżeli wolicie też za dwa pięćdziesiąt, to zapraszam do nas na montaż instalacji gazowej do podobnych samochodów. Jeżeli macie inne, to też wejdźcie na, taką, na naszą stronę, tak jak już Was wcześniej zachęcałem, i e, wybierzcie sobie takie auto, którym się interesujecie, albo takie, którym jeździcie, i wyceńcie sobie instalację gazową do swojego wymarzonego samochodu. A jeżeli macie już instalację gazową, zapraszamy do nas na przegląd, e, naprawy, serwisy, ewentualnie jakieś wymiany zbiorników, czy cokolwiek będziecie chcieli zrobić w swoim samochodzie, nie tylko w instalacji gazowej, ale również w silniku, w zawieszeniu i w klimatyzacji. A jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy film, kciuk w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, by częściej oglądać tak fajne samochody z instalacjami gazowymi i nie tylko, bo tam z tyłu widzicie Forda Escape'a, którego właśnie zagazowaliśmy, i Porsche Cayenne, które również zagazowaliśmy, i może wkrótce nakręcimy z nimi również filmik i Wam zaprezentujemy. Tak więc subskrybujcie, żeby obejrzeć te samochody również na naszym kanale i zapraszamy na montaż instalacji gazowej. Tymczasem ciao!